Siedzisz w domu, przeglądasz te internety, cały czas odwlekasz moment, kiedy w końcu zaczniesz ćwiczyć. Ale lepszego momentu niż ten teraz nie będzie. Dlatego wstań z kanapy, ogarnij sobie kawałek miejsca, naszykuj ręcznik, weź szklankę z wodą i przejdźmy do treningu. Żebyś wiedział, co będziemy robić, szybka instrukcja. Wykonamy sobie jedną pełną rundę dziesięciominutową. Jedno ćwiczenie po drugim, każde ćwiczonko wykonujesz pełną minutę. Swoim tempem, bez szaleństw. Potrzebujesz tylko ręcznika, kawałka miejsca. To co? Zaczynamy trening. Ćwiczenie pierwsze, pajacyki. Kto nie robił tego ćwiczenia w podstawówce? W pozycji stojącej trzymasz ręce wzdłuż ciała, następnie delikatnie podskakujemy stopami szerzej niż rozstaw bioder, a ręce w tym samym momencie idą nad głowę. Możesz klaskać. Potem wracasz do pozycji początkowej. Proste? No to przyspieszmy cały ruch. Pamiętaj, że masz pracować przez pełną minutę. To ćwiczenie delikatnie Cię rozgrzeje, przyspieszy oddech i podkręci Twoje tętno. Ćwiczenie numer dwa. Pompki. Klasyka, ale zrobi świetnie Twojej klacie i barkom. Ustaw pozycję podporu przodem. Stopy złączone, dłonie odrobinę szerzej niż barki. Ustabilizuj brzuch i zepnij pośladki. Uginając ramiona, zejdź klatką do podłogi, a potem wróć do pozycji początkowej, prostując ręce. Wdech przed zejściem w dół, wydech prostując ramiona. Jeśli taka wersja jest dla Ciebie zbyt ciężka, zrób łatwiejszą, czyli pompkę z kolan. Zasada jest taka sama. Jeśli praca przez całą minutę jest zbyt trudna, spokojnie, zrób sobie małą przerwę. Każda ilość pompek w tej rundzie będzie dobra. Ćwiczenie trzecie, supermeny. Połóż się na brzuchu, wyciągnij ręce przed siebie. Teraz unosimy górę ciała, czyli ręce, głowę i klatkę. W tym samym momencie podnosimy też nogi. Ręce i kolana mają być wyprostowane i spięte jak strzała. Naprzemiennie podnosimy się i rozluźniamy. Mocno popracujemy całą tylną taśmą, mięśniami pleców, pośladków i tyłu uda. To ćwiczenie zrobi Ci dobrze po całym dniu siedzenia za biurkiem. Kolejne ćwiczenie to wykroki z sięganiem ręką do pięty. Zacznij z pozycji stojącej, rozłóż wyprostowane ręce na wysokość barków, zrób krok do przodu i ruch tak, jakbyś chciał przyklęknąć. Zatrzymaj kolano kilka centymetrów nad ziemią. Jeśli prawa noga jest z przodu, sięgnij prawą ręką w stronę lewej pięty. Musisz mocno wypchnąć biodro do przodu i odchylić tułów w tył. Staraj się utrzymać równowagę. A jeśli jest Ci zbyt ciężko, masz problem z balansem, zrób łatwiejszą wersję i przyklej kolano do ziemi. Będzie stabilniej. Mocno popracują tutaj nogi, ale też bardzo fajnie rozciągniesz swój kręgosłup i rozciągniesz klatkę piersiową.
Z każdym kolejnym treningiem powinno być łatwiej sięgnąć do tej pięty z tyłu. Przyciąganie ręcznika w pochyleniu. Wykorzystamy teraz nasz sprzęt treningowy. Weź ręcznik i stań na jego środkowej części. Pochyl się, utrzymując proste plecy. Złap rękami końce ręcznika. Teraz ściągnij łopatki i wypchnij klatę w przód i przyciągnij maksymalnie ręcznik do siebie w stronę brzucha. Oczywiście go nie ruszysz, ale przytrzymaj to napięcie przez pełne pięć sekund. Następnie rozluźnij na chwilkę i znowu się maksymalnie zepnij. Zaangażujemy tutaj bardzo mocno mięśnie grzbietu i ramiona. Plank z przekładanką. Znowu zaczynamy w podporze na wyprostowanych ramionach. Teraz powoli przejdź do podporu na przedramionach, a potem wróć do podporu przodem. Skup się na tym, żeby nie kręcić biodrami jak przy jakimś tańcu. Całe ciało ma być stabilne. Druga ważna sprawa. Na wyprostowanych ramionach dłonie znajdują się pod barkami. Jeśli schodzisz na przedramiona, łokcie mają iść w miejsce dłoni. I pilnuj, żeby nie wypychać bioder do góry. To ułatwi Ci zadanie, ale niestety ćwiczenie nie będzie takie efektywne. Jeśli masz faktycznie ciężko utrzymać całe ciało stabilne, rozstaw po prostu stopy szerzej. Ćwiczenie siódme to skorpiony. Były dwa trudniejsze ruchy, to teraz czas na coś, co poprawi mobilność Twoich bioder i ruszy pośladki do pracy. Kładziesz się na klacie, ręce wyprostowane szeroko na wysokości barków. I teraz uwaga, starasz się sięgnąć prawą stopą do lewej dłoni. Skręć mocno całe ciało. A jeśli nie sięgasz, luzik. To się poprawi, jeśli będziesz powtarzać ten trening regularnie. I zrób oczywiście to samo na drugą stronę. To ma być powolny, kontrolowany ruch. Nie zamach. Kolejnym ćwiczeniem są przysiady. Wracamy do konkretnych ćwiczeń. Stań troszkę szerzej niż szerokość bioder. Stopy zrotuj leciutko do zewnątrz. Weź wdech i powoli ugnij kolana. Schodzisz w dół do momentu, kiedy masz pełną kontrolę nad ciałem. Nie chcemy odrywać pięt od ziemi, nie chcemy, żeby kolana schodziły się do środka i nie chcemy się garbić. Wstając do góry, robisz wydech. Jeżeli jest łatwo, to możesz albo przyspieszyć, o ile masz dobrą technikę, albo wykonać bardzo wolne przysiady. Taki ruch w slow motion może dać nieźle po dupie. Burpeesy. Na sam koniec trochę się zmęczymy. Z pozycji stojącej schodzimy w dół i odkładamy ręce na ziemię. Wyrzucamy nogi w tył. Kładziemy klatę na ziemi, robimy coś a la pompkę i podnosimy się z powrotem do podporu. Przeskokiem wracamy nogami do pozycji kucającej. Prostując się, wyskakujemy w górę i wyrzucamy ręce nad głowę. Całość powtarzamy przez pełną minutę. Jeśli jest za ciężko, możesz sobie to ułatwić i zrobić wersję bez pompki i bez wyskoku. I tak da to mocno popalić. Ostatnim ćwiczeniem jest oddychanie w pozycji dziecka. Ciężka robota zrobiona, teraz czas na trochę chillu. Klęknij i usiądź pośladkami na piętach. Pochyl się w przód, staraj się dotknąć czołem podłogi.
Wyciągnij ręce przed siebie, pooddychaj w tej pozycji. Głęboki wdech, powinieneś poczuć, że oddech kierujesz w stronę pleców. Zatrzymaj chwilę powietrze i zrób głęboki wydech. Myśl, że chcesz wypuścić całe powietrze z klatki piersiowej. Zrelaksuj się. Po skończonej rundzie nie wstawaj zbyt szybko, bo może ci się zakręcić w głowie.